Ludzie od wieków z ciekawością spoglądali w niebo, próbowali dowiedzieć się, co oznaczają te migoczące punkciki. Na początku mieli różne pomysły na ten temat. Na przykład pojawiający się na niebie czerwony punkcik był kojarzony z czymś bardzo złym, z wojną, z kataklizmem, z, generalnie z nieszczęściem. Dzisiaj wiemy, że to Mars. Na samym początku obserwacji nieba ludzie mieli do dyspozycji tylko swoje oczy, ale to już wystarczyło, żeby w starożytności znać takie obiekty jak Księżyc, Słońce, które wtedy jeszcze mylnie uznawano za planety, ale także Merkurego, Wenus, Marsa, Jowisza i Saturna. Wielkim przełomem w astronomii było odkrycie czy skonstruowanie teleskopu, które miało miejsce na początku siedemnastego wieku. Od tamtego czasu ludzie mogli z większą precyzją oglądać różne obiekty, które znajdują się na niebie, a także dostrzegać te, których do tej pory nie można było zobaczyć po prostu oczami, ponieważ były za daleko. I tak w połowie osiemnastego wieku odkryto Urana, natomiast pod koniec dziewiętnastego wieku odkryty został Neptun. Jednak człowiek i jego natura jest taka, że zawsze chce czegoś więcej. Nie wystarczyło już tylko oglądanie, yy, oglądanie gwiazd, planet i tego wszystkich, wszystkich obiektów, które, które dookoła Ziemi się znajdują. Na szczęście w dwudziestym wieku rozwój technologii sprawił, że możliwe stały się misje kosmiczne. Ogromna ilość informacji, która pochodzi z misji kosmicznych, sprawiła, że zaczęły rozwijać się nowe dziedziny nauki. Jedną z takich nowych dziedzin, która powstała w połowie dwudziestego wieku, jest geologia planetarna. Grupa geologów planetarnych z Ośrodka Badawczego we Wrocławiu, Instytutu Nauk Geologicznych Polskiej Akademii Nauk, w którym właśnie się znajdujemy, zajmuje się badaniem powierzchni Marsa. Jest taki obiekt, takie ciało niebieskie, o którym powinniśmy wiedzieć jak najwięcej. I to nie tylko dlatego, że jest jedynym obiektem poza Ziemią, na której postawili nogę ludzie, ale także dlatego, że jest naszym najbliższym sąsiadem, a jego obecność wpływa na niektóre zjawiska na Ziemi, jak na przykład pływy morskie, a także podobno powoduje bezsenność. Tym obiektem jest oczywiście Księżyc. Dlatego bardzo serdecznie zapraszam na warsztaty o Księżycu.